W dzisiejszym odcinku, po ponad 9 miesiącach, spotkamy się ponownie z jedynym i niepowtarzalnym redaktorem Tadeuszem Sznukiem. Usłyszymy m.in. co wydarzyło się, gdy chwilowo zaprzestał suplementacji preparatami ApiNano.
Taka największa różnica między okresem brania a niebrania to jest spokojny sen.
Dzień dobry z ApiNano. Ja nazywam się Marcin Urlich, a to dr Jerzy Peszke. Razem przygotowujemy dla Was serię ApiNano przy kawie. Dowiecie się z niej, czym jest ekstrakt propolisowy ApiNano i jak zastosowaliśmy go w suplementach diety i kosmetykach. Porozmawiamy o wpływie naturalnych substancji na ludzki organizm i procesach w nim zachodzących. Spotkamy się także z ciekawymi ludźmi i wraz z Wami posłuchamy ich historii.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry, panie redaktorze. W ApiNano przy kawie gościmy dzisiaj po raz kolejny redaktora Tadeusza Sznuka. Jest nam niezmiernie miło i mamy wielki zaszczyt pana znowu gościć. Panie Tadeuszu, ApiNano jest z panem tak naprawdę od wielu lat, a pan z ApiNano i przy ApiNano tak naprawdę trwa od samego początku, jak tylko firma powstała. Czy byłby pan uprzejmy powiedzieć nam, w jaki sposób suplementacja i wspomaganie produktami ApiNano wpływa na pana codzienne życie w tej chwili?
Proszę pana, opowiem historię z ostatniego roku, bo mam doświadczenie z ApiNano i zrobiłem sobie doświadczenie bez ApiNano. To było mniej więcej 1,5 roku, 2 lata po zakończeniu leczenia białaczki limfocytowej. I już myślałem, że będę przecież zdrowy, więc odstawiłem ApiNano. Chyba z pamięci nie wymienię wszystkich chorób, które w tym czasie mnie dotknęły. Tam były covidy, zapalenia płuc, najrozmaitsze rzeczy, łącznie z pobytami w szpitalu. Więc nie miałem innego wyjścia, jak wrócić do ApiNano. I to jest moje główne doświadczenie, bo wiem, jak jest, kiedy je zażywam systematycznie i wiem, co się dzieje, jeżeli się z tym rozstanę.
Co się dzieje, kiedy się pan z tym rozstanie?
Najróżniejsze choroby i to nie tylko zakaźne mnie trapiły. Natomiast kiedy wróciłem do używania ApiNano, to uspokoiły się zarówno te infekcyjne, jak i jakieś takie inne rozregulowania organizmu. Skurcze mi ogromnie dokuczały. Wystarczyło niecały tydzień od rozpoczęcia ponownego przyjmowania ApiNano, żeby to się skończyło.
Czyli mamy tutaj, można powiedzieć, w Pana przypadku do czynienia z czymś takim jak przywrócenie właściwej homeostazy u człowieka, który już jest, no można powiedzieć, ma kilka chorób ciężkich za sobą. Czyli stosując ApiNano, czyli ekstrakt propolisowy, czysty ekstrakt propolisowy, przywrócił Pan sobie empirycznie, rzecz ujmując, właściwy poziom funkcjonowania organizmu. Czy coś pominąłem?
Nie, generalnie biorąc ubrał pan to po prostu w naukową formułę, ale tak, po prostu poczułem się bezpiecznie.
Cieszymy się z tego powodu i generalnie życzymy Panu jak najdłużej zdrowia. No jest Pan człowiekiem, instytucją. Ja cały czas jestem pod wrażeniem, iż w Pana wieku tak wysoki poziom, można powiedzieć, sprawności umysłowej. Skąd to pochodzi?
Nie próbowałem tego kojarzyć z przyjmowaniem ApiNano, ale generalnie biorąc musiałbym tu mówić o czymś zupełnie innym, mianowicie, że ja przecież udaję mądrale, a nie jestem.
To oczywiście. <laughs>
Także przyjmę gratulacje za kreację aktorską.
Myślę, że akurat z tym stwierdzeniem nikt z nas nie jest w stanie się w żaden sposób zgodzić, panie redaktorze.
Trudno się z tym zgodzić, ale powiedziałem panom prawdę.
No, żeby udawać, to też trzeba mieć, można powiedzieć, pewien poziom wiedzy, już nie tyle aktorskiej, czy umiejętności aktorskiej, ale jednak trzeba posiadać warsztat, który pozwoli na kreowanie nawet tego typu wizerunku, co pan redaktor powiedział, chociaż my się z tym całkowicie nie zgadzamy. Natomiast wracając generalnie do naszego rozważania na temat ApiNano i ekstraktów propolisowych. Podsumowując, zażywanie czy spożywanie naszego ekstraktu propolisowego pozwala na Pana, tak na dobrą sprawę, prawidłowe funkcjonowanie.
Tak jest. A to, o czym mówiłem, to jest moje doświadczenie, co się dzieje, kiedy nie używam ApiNano.
Wniosek z tego logiczny, że musimy po prostu, idąc za przykładem szanownego pana redaktora,
Kontynuować leczenie. Czy to jest leczenie? Właśnie.
raczej bym powiedział, że to jest profilaktyka. Profilaktyka i utrzymywanie właściwego, tak jak pani doktor Leszczyńska powiedziała, właściwego poziomu homeostazy, właściwego poziomu funkcjonowania organizmu.
Pewien rodzaj wspomagania.
Wspomagania i uzupełniania niedoborów, z którymi zawsze będziemy się spotykać. No, nasz organizm generalnie funkcjonuje w takim, a nie innym środowisku.
No i powiedzmy sobie szczerze, to środowisko nie zawsze dostarcza wszystkich niezbędnych składników do naszego prawidłowego funkcjonowania.
To oczywiste.
Natomiast jednym z elementów, który może to wspomagać, czyli możemy uzupełniać właśnie te składniki, dzięki którym nasz organizm funkcjonuje prawidłowo, to jest właśnie ekstrakt propolisowy. Czy coś pominąłem?
<laughs> Myślę, że nie, ale generalnie biorąc, taka największa różnica między okresem brania a niebrania to jest spokojny sen. Spokojny sen, nie wiem, czy z powodu przekonania, że teraz jestem bezpieczny, czy też po prostu jako fizyczne działanie preparatu.
Czyli to też może być wskazówka na temat oddziaływania na nasz organizm.
Panie redaktorze, ja muszę zapytać jeszcze o jedną rzecz i uchylić troszeczkę rąbka tajemnicy, bo przez bardzo, bardzo długi czas był Pan wierny naszemu jednemu produktowi. Był to produkt ApiImmunal z białkiem serwatkowym. Ten produkt, jak wiemy, nie jest już dostępny, nie znajduje się w ofercie ApiNano i przeszedł Pan na ten preparat, nazwijmy to mocniejszy, czyli stosuje Pan w tej chwili ApiPurePREMIUM 97. Czy widzi Pan różnicę w mocy tego preparatu?
Tak, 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 to zdecydowanie. Zdecydowanie, bo ja niekoniecznie używam ApiNano w takiej dawce, jaka jest podana na opakowaniu, czyli trzykrotnie w ciągu dnia. Czasem ograniczam tę dawkę do 2 w ciągu dnia i muszę powiedzieć, że w porównaniu z działaniem tej poprzedniej formy, to nawet te dwie dawki dziennie dają efekt mocniejszy, spokojniejszy
Panie redaktorze, dziękujemy bardzo za spotkanie i mam nadzieję, że spotkamy się również za jakiś czas z panem redaktorem.
i z optymistycznymi wiadomościami.
Oczywiście.
Też na to liczę.
Dziękujemy serdecznie, że zgodził się Pan podzielić swoimi doświadczeniami. Życzymy Panu bardzo dużo zdrowia, energii, no i cieszymy się, że możemy być z Panem cały czas.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.